Znowu ja, dzisiaj jestem z trochę większym openingiem niż wtedy. Jest ze mną mój kolega.
Siema.
Może go znacie, może nie. Dobra, to zaczynamy otwierać. Najpierw z Trophy Roada otworzymy. Dawaj, otwieraj.
Dobra.
Aj, nic.
Nie ma.
Tylko Rico i Rose. Dobra, to zabieramy się za jedenaście skrzynek. To po jednej, wi Wiciu.
No dobra.
No ja Ems, Frank i dwa tikeciki. Teraz ty.
Dobra i sześć Barley, osiem Penny i jeden ticket event.
Dawaj, bar. No ja Pam, Jenna i, dwa, i dwa, dwieście podwajaczy żetonów.
E, teraz ojej, mało lagi.
O, ładuje się. Może coś teraz?
I nic.
Nic. Mortis. Brock.
I Brock. A pokaż, jakiej postaci ci brakuje.
No, mnie brakuje samych legend. Więc będzie ciężko. Teraz ja. O, też się długo ładuje. siedemdziesiąt monet.
O, to najwięcej monet z Brawl Boxa.
Pam. Barley i trzy bilety na wydarzenie.
Ile tych biletów. Dobra, więc tak, trzynaście golda, cztery razy Mortis, pięć razy Frank i znowu trzy te bileciki.
To ja zaraz znowu będę mógł zrobić duży opening. Colt. Barley.
Bez bonusa. No dobra, teraz tak.
Dobra, już zostały tylko trzy skrzynki.
siedemnaście golda, Frank razy cztery, M razy osiem. Oj,
I pięć gemów! Ładnie! Dobra, to teraz ja. Nie obejdzie się oczywiście bez meczyka. czternaście golda. siedem punktów do Bo. osiem do El Primo. I trzy gemy! Ładnie!
ale gemy dropią. Dobra, teraz ja. trzynaście gold. Znowu mam cztery Mortisa. sześć do ośmiu bitowca.
No dobra, to razem otwieramy Big Boxa.
No dobra.
szesnaście monet.
osiem bitowiec.
osiem do, do odbitowca. I piętnaście do Dynamike'a. No i razem trzy, cztery.
Dobra. pięćdziesiąt dwa golda.
Da.
Daryl trzynaście, Colt piętnaście i gema.
piętnaście, piętnaście, piętnaście i Rico.
A jaki?
Ale gemy, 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 gemy.
O, trzy gemy.
To, to jest dobrze, dobrze.
Dobra, to zagramy sem meczyk. Nie, sze-, szeleczka na dziewiątym mocy. No dobra, no to wcho- wchodzę już na solówę. No i zagram może pajpą, o. Dobra, i y, jak tam, Wiciu, cieszysz się z, op- z openingu?
Siedem dużo gemów. Dobra.
No to jak widzicie, jednego cuba zebrałem. O, tam Leon już się czai na mnie. O, Crow jeszcze. Leon jak wyjdzie, będzie mieć niespodziankę, tak jak mówiłem. O, trochę lagi. Dobra. Pamiętajcie, zawsze sprawdzajcie krzaki. Inaczej nie przeżyjecie. Bo w krzakach bardzo dużo ludzi się kryje.
Bóle, hehe. Ojej, oj.
Bóle, bóle. <laughs> Bóle, bóle. <laughs> No dobra, no to... No to koń- kończymy. Cześć.